Krotok Jabart. Witam Cię, Mora, przy ognisku szamana Gromczaka. Dzisiaj postaram się pokrótce objaśnić, czym jest popularna modyfikacja do Gothic 3, znana jako Konsekwencje. Konsekwencje to nieoficjalne rozszerzenie do gry Gothic 3, które do pewnego stopnia wprowadza system wyborów i ich konsekwencji. Ale co to dokładnie oznacza? Jak zapewne wiecie, w niezmodowanej wersji gry mogliśmy wykonać zadania zarówno dla buntowników, jak i orków. Mogliśmy beztrosko oswobodzić mroźny Nordmar czy zabijać asasynów. Ale zaraz, zaraz. Ktoś powie, jak beztrosko, kiedy po odbiciu 3 czy 4 miast Myrtany orkowie rzucali się na nas, podobnie zresztą jak asasyni na pustyni. To prawda. W podstawowej grze takie sytuacje miały miejsce, niemniej były one wielce sporadyczne i dotyczyły sytuacji zero-jedynkowych. Konsekwencje znacząco rozwijają ten aspekt gry. Od teraz każde wykonane zadanie dla jednej frakcji będzie miało wpływ na frakcję przeciwną. Każda decyzja naszego bohatera będzie odbierana w różny sposób przez orków, jak i buntowników, a każde oswobodzenie miasta czy zniszczenie obozowiska rebeliantów będzie odpowiednio potraktowana przez opozycję. Już nie będzie można bezkarnie opowiadać się po obu stronach, być podwójnym agentem, innymi słowy, wspierać orków i buntowników, asasynów i nomadów. Teraz orkowie dowiedzą się o oswobodzeniu Nordmaru i podejmą odpowiednie kroki wobec naszego bohatera. System ten, chociaż z pewnością znacznie rozszerza aspekt gry i przez to znacząco ją utrudnia, nie przypadnie do gustu wszystkim, a zwłaszcza wielbicielom czyszczenia całej mapy gry z zadań. Od teraz trzeba będzie uważnie podejmować decyzję, czy komuś pomóc, czy nie, gdyż nawet zadanie dla postaci z początku wydającej się zupełnie nieistotną może mieć wpływ na przebieg zadania głównego, na przykład uniemożliwiając nam rozmowę z przywódcą orków, blokując możliwość otrzymania od niego zadań przeciw buntownikom. Oczywiście ze względu na wiek gry, jej możliwości, wciąż możemy w takiej sytuacji zniszczyć buntowników na własną rękę i zaliczyć zadanie, nie otrzymując go. Niemniej wciąż rozmowa z dowodzącym orków będzie zablokowana, co popsuje immersję z gry. Ale czy to wszystko, co wprowadza ta modyfikacja? Oczywiście, że nie. Rozszerzenie ożywia świat gry i lepiej przedstawia zachodzące w nim wydarzenia podczas rozgrywki, jak na przykład ataki na obozy buntowników, gdy wyjawimy orkowym przywódcom miejsce schronienia royalistów.
Mod dodaje również wiele nowych przedmiotów, postaci czy zadań. Pojawiają się nowe dialogi, które choć nie mają wpływu na przebieg głównej fabuły, wyjaśniają wiele nieścisłości i zwyczajnie zwiększają imersję, jak również część zadań otrzyma alternatywne sposoby ich rozwiązań, na przykład uwolnienie Goty przy pomocy nowej postaci Tristana. Delikatnie zmieniony zostaje również początek gry. Dodana zostaje reszta załogi Esmeraldy, Lee, Lares, Wilk, Angar czy Watras, których w podstawce z bliżej niewyjaśnionych powodów mogliśmy spotkać dopiero na późnym etapie gry. A rolę gospodarza, który wprowadzi nas w wydarzenia w Myrtanie, przejmuje od Hamlara nowa postać Tristan, który znacznie lepiej ze względu na swoją profesję pasuje do tej roli niż jakiś zwykły starszy wioski. Ciekawostką jest również możliwość spotkania opcjonalnych postaci, które mogliśmy zabrać na pokład statków Gothic 2, takich jak Kowal Bennett czy Paladyn Girion. Jednak nie będę wam zdradzał szczegółów tego spotkania, zostawiam je wam do odkrycia. Zmian jest wiele i można je długo opisywać, czego nie będę robił, dlatego zachęcam was do wypróbowania tej modyfikacji. Zapewne myślicie, wszystko fajnie, ale czy to będzie działało z pozostałymi istotnymi modami? Oczywiście, że tak. A nawet jest zalecane grać z nią z pozostałymi dodatkami. Konsekwencje są w pełni kompatybilne z Quest Packiem i Community Patchem, zaś sama modyfikacja dziś jest wbudowana w instalator Content Moda zanumerowanego jako 3.1, a wszystko zostało przetłumaczone na język polski. Niestety nowe dialogi nie posiadają polskiego dubbingu, dlatego możemy je pozostawić nieme lub zainstalować opcjonalne opcje dodające dubbing w języku rosyjskim, niemieckim bądź angielskim. Myślę, że teraz takie mory jak ty będą wiedziały, czym jest ta modyfikacja. Wielce zachęcam do zagrania w nią, gdyż z konsekwencjami Gothic 3 może okazać się dla ciebie zupełnie inną, nową grą. Jest to na pewno modyfikacja dla mor lubiących imersyjny świat, gdzie będą musieli dużo podróżować, często wracać do początkowych lokacji i przede wszystkim dla mor chcących mieć nowe, większe wyzwanie. Jeszcze jedno. Jeżeli wolisz zostać przy pracy na farmie mora, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. W przeciwnym razie każę nadzorcom wysłać cię z powrotem na wykopaliska. Zachęcam cię również do wysłuchania moich innych wskazówek, jak instalować mody do Gothic i Gothic 2, czy opowieści, co grało się w czasach na przykład mojej młodości. Daj mi też znać, czy chciałbyś znowu obejrzeć gry na żywo razem ze mną.
A teraz żegnam cię, Mora. Zobaczymy się przy kolejnej opowieści, przy ognisku. Do zobaczenia.